Witam serdecznie widzowie na dzisiejszym odcinku. Tak jest, gramy właśnie w Minecrafta. Tak, jakbyście chcieli kolejny odcinek, zostawcie subika, bo zbliżamy się do sześćdziesięciu subików. I jeszcze wbijemy jedną subskrypcję, jeden łapka w górę, jedna, będzie kolejny odcinek, tak jest. Jedna łapka w górę to kolejny odcinek dla nowej serii na kanale, tak jest. Single player. Mam takie plany na tą serię, jak nam się uda. A jak nam się uda, to bardzo dobrze będzie właśnie. Będę się cieszył właśnie waszym szczęściem i moim, że to nagrywam. No, mam takie farmy do zbudowania. O matko, człowieku, jakbyście wiedzieli, co ja mam tu do... O matko, super, bardzo super. Dobra, kilofik. Kiedyś na przykład. Dobra, <clears throat> lecimy. To już naj... No. I pyk. I pyk. Widzowie, jak coś nie widzicie, to ja też nie widzę nic. Dobra, wyszliśmy już z kopalni. A teraz sikierka, kilof i miecz. Okej, alright. To jest wersja jeden osiemnaście, coś takiego. jeden osiem czy jeden osiem dwa, coś takiego pamiętam. Najlepsza wersja na telefon, może, no, tak powiem, tak jest. Dobra, idę troszkę jedzenia ubić. Tak jest. Pyk, dobrze jest. Szukamy wioski, bo... No, szukamy wiochy. Wiocha kropka p l, hehe. A jak nie, to będziemy mieszkać na wyspie. Nie wiem, czy to jest wyspa, czy nie, ale beka będzie, jak to będzie wyspa ta. Widzę, że to wyspa chyba nie jest taka, wiecie, o tym chodzi. Okej. Nie, to nie jest wyspa. Znalazłem jakiś cave i nie wiem, czy będziemy tam schodzić najlepiej. Lepiej nie będziemy wchodzić. I znalazłem jakiś tutaj gravel. O, miedź też się przyda. Mam pomysł na zbudowanie coś z miedzi i nasz pierwszy projekt na tym ser-, na tym serwerze tutaj będzie bud-, zbudowanie domu, a później się zobaczy, co dalej. Alright. O matko, jak to ładnie wygląda. Pięknie, z tymi jeszcze shaderami, z tymi wszystkimi. O matko, człowiek.
Ładnie, zostawcie suba, lajka, dwie, jedna łapka w górę to kolejny odcinek. A jak będą wie, dwie, to wiem, że będziecie chcieli kolejny odcinek, tak jest. Tutaj się chyba osiedlimy, tak, tutaj się osiedlimy, widzowie. Tu możemy się osiedlić. Tak, tutaj powoli będziemy konstruować nasz chatę, tak jest, naszą chatę skonstruujemy i będzie bardzo dobrze. Hop, tutaj jest ten, ten. Uhuhu, ładnie to wygląda. Bardzo ładnie wygląda to. Dobra. My to już kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, a później jutro się widzimy na kolejnym odcinku. Nara.